Koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku przyniósł radosną nowinę dla wszystkich wielbicieli dronów. Przywitajcie Mavica trzy od D J I. W dzisiejszych czasach wybór dronów jest ogromny i praktycznie z każdym tygodniem pojawiają się nowe propozycje od różnych producentów. D J I od dłuższego czasu pracował nad swoim flagowym modelem Maviciem trzy i wreszcie doczekaliśmy się jego premiery. Czy ten dron jest dla Ciebie? Czy wart jest swojej ceny? W tym materiale postaram się przedstawić jego zalety i ewentualne wady. Drona zakupiłem w sklepie fotopoker kropka p l, który serdecznie polecam. Znajdziecie tam prezentowany przeze mnie dron, jak i inne sprzęty fotograficzne najwyższej jakości. Wysyłka z tego sklepu była naprawdę ekspresowa. Drona otrzymałem na drugi dzień po zakupie. Obsługa sklepu jest bardzo pomocna i z pewnością pomogą Wam dobrać sprzęt do Waszych potrzeb. Link do sklepu wraz z wszystkimi niezbędnymi informacjami znajdziecie w opisie filmu. Mavic trzy to dron ponadczasowy. Wyróżnia się przede wszystkim swoimi parametrami. Kamera główna to Hasselblad cztery trzecie, a więc jest to krok naprzód w stosunku do wersji poprzedniej Mavica dwa Pro. Materiał wideo możemy nagrywać w pięć jeden K w pięćdziesięciu klatkach i w cztery K w nawet stu dwudziestu klatkach w slow motion. Dodatkowo wersja najbogatsza Cine umożliwia nagrywanie w pięć jeden K Apple'owym kodeku ProRes cztery dwa dwa H Q w dziesięciobitowym D-Logu. Jest to absolutny knockout, jeśli chodzi o jakość obrazka. Mavic trzy wyraźnie przewyższa swoich poprzedników, zarówno Mavica dwa Pro, jak i wersję R dwa S. Widać to wyraźnie w zdjęciach w gorszych warunkach oświetleniowych. Filmy, które widzicie, zostały nagrane w rozdzielczości pięć jeden K w niesprzyjających warunkach atmosferycznych, a mimo to jakość nagrań robi niesamowite wrażenie, tym bardziej gdy oglądamy pliki źródłowe nieprzycięte kompresją YouTube'a. Zasięg transmisji to według producenta do ośmiu kilometrów, chociaż testy użytkowników znacznie przekroczyły ten wynik. Dron na jednej baterii może latać do czterdziestu sześciu minut, oczywiście w warunkach rzeczywistych ten czas jest nieco krótszy. Mi osobiście udało się wylatać czterdzieści dwie minuty lotu na jednej baterii, a miałem jeszcze około dwóch minut zapasu na lądowanie. W codziennym użytkowaniu przydaje się również rozbudowana funkcja powrotu do punktu startu. Możemy ją aktywować w dowolnym momencie lotu lub jeśli z jakichś powodów stracilibyśmy łączność z dronem, wykona się ona automatycznie, a dron na podstawie skanów otoczenia wybierze najbardziej optymalną ścieżkę lotu. I tu pojawia się kolejna zaleta Mavica trzy. Jest on naszpikowany czujnikami wykrywania przeszkód. Mamy tu pokrycie właściwie trzysta sześćdziesiąt stopni. Działa to naprawdę nieźle i z moich testów wynika, że dron wykrywa także niewielkie zagrożenie, jak na przykład gałęzie bez liści, ostrzegając pilota przed niebezpieczeństwem. Kilka szerokokątnych czujników wizyjnych doskonale współpracuje z wizyjnym silnikiem obliczeniowym o wysokiej wydajności, aby precyzyjnie wykrywać przeszkody we wszystkich kierunkach. Parametry kamery głównej to dwadzieścia megapikseli, przysłona od dwa osiem do f jedenaście, dwanaście przecinek osiem jednostek zakresu dynamicznego oraz ogniskowa dwadzieścia cztery milimetry. Pierwsze wrażenia z przelotów tym dronem robią niesamowite wrażenie. Dron jest bardzo stabilny, ujęcia z kamery są niczym ze statywu, naprawdę nieporuszone. Konfiguracja samego drona z aplikacją w telefonie jest absolutnie bezproblemowa. Na uwagę zasługuje fakt, że podgląd mamy w sześćdziesięciu klatkach w Full H D. Jest to bardzo przyjemne dla oka i o wiele lepiej steruje się dronem, widząc tak płynny obraz. W wersji podstawowej oprogramowania nie otrzymaliśmy na start wszystkich funkcji, takich jak hyperlapsy, multishoty i wiele więcej, ale kilka dni temu została wydana aktualizacja, która odblokowuje wszystkie te tryby i są one naprawdę dopracowane. Śledzenie ruchu człowieka jest, na, jest bardzo intuicyjne i działa doskonale. Zrobiłem prosty test na śniegu i jak sami widzicie, wszystko przebiegło pomyślnie. Możemy dostosować według naszych potrzeb kierunek, z którego dron będzie nas śledził, prędkość i wiele, wiele więcej parametrów. W trakcie lotu możemy bardzo szybko przełączać się między trybami wideo, foto oraz uruchomić drugi teleobiektyw, a także zmienić wartości przybliżenia. Filmy możemy nagrywać w D-Logu lub skorzystać z gotowego rozwiązania H N C S, które zapewni żywą i doskonale odwzorowaną kolorystykę. Jakby tego było mało, do dyspozycji otrzymujemy również drugą kamerę tele na pokładzie. Działa ona w trybie Explore i świetnie nadaje się do rekonesansu okolicy bez konieczności podlatywania bliżej interesującego nas obiektu. Drona można kupić w trzech wersjach. Pierwszej standardowej za dziesięć tysięcy dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, w której otrzymujemy drona z osłoną transportową, aparaturę i baterię z ładowarką. W wersji drugiej w pakiecie Fly More Combo za trzynaście tysięcy trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, w którym oprócz drona i aparatury otrzymujemy poręczny torboplecak, dwie dodatkowe baterie, hub do ich ładowania, dwie komplety zapasowych śmigieł, filtry N D w gustownym etui. Trzecia najbardziej rozbudowana opcja Scene Premium Combo dla najbardziej wymagających użytkowników. W tej wersji otrzymujemy aparaturę R C Pro, osiem filtrów N D oraz wbudowany dysk o pojemności aż jednego terabajta oraz kabel umożliwiający transfer plików z prędkością do dziesięciu gigabitów. W tej wersji Mavic trzy obsługuje kodowanie Apple ProRes cztery dwa dwa H Q i H dwieście sześćdziesiąt cztery łamane na H dwieście sześćdziesiąt pięć, podczas gdy Mavic trzy w wersji standardowej obsługuje tylko kodowanie H dwieście sześćdziesiąt cztery i H dwieście sześćdziesiąt pięć. Jest to ważna informacja, jeśli zależy nam na maksymalnej jakości nagrań. Ta wersja kosztuje dwadzieścia dwa tysiące dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych.
Wszystkie trzy wersje możecie zakupić w sklepie fotopoker, do którego link daję Wam w opisie pod filmem. Znajdziecie tam wszystkie szczegółowe informacje o tych dronach, jak i szczegółowe parametry. Jeśli jesteście pasjonatami zdjęć i filmowania i szukacie drona dla siebie, który oferuje bardzo wysoką jakość nagrań, to szczerze mogę polecić ten model. Do zobaczenia w kolejnych filmach. Nie zapomnijcie zasubskrybować kanału, aby być na bieżąco, oraz o łapce w górę. Dzięki, cześć!